Cześć chłopaki! Dzisiaj wybrałem kilka produktów, które mogą Was naprawdę zaskoczyć. Na razie nie chcę zdradzać zbyt wiele, ale zapewniam, że będzie kilka miłych niespodzianek. Zostańcie z nami do końca piosenki przewodniej.
Numer 3. Poliuretanowy klej strukturalny Camon obiecuje klejenie jak niewiele innych, z zawartością 310 ml. Niezależnie od tego, czy chcesz połączyć drewno, metal czy tworzywa sztuczne, ten produkt zapewnia wytrzymałe wiązanie odporne nawet na warunki atmosferyczne. Jest nadmalowywalny i szczególnie wszechstronny, od wykorzystania na betonie, korku po włókna szklane, sprawdza się doskonale zarówno przy mocowaniach wewnętrznych, jak i zewnętrznych. Stabilny sojusznik dla tych, którzy pragną osiągać trwałe rezultaty z sukcesem. Cenę tego artykułu można sprawdzić, klikając łącze w opisie. Numer 2. Loctite strukturalny klej marki Henkel o pojemności 50 ml to epoksydowy klej wielofunkcyjny o wyjątkowej przejrzystości i wszechstronności. Składający się z dwóch komponentów, jest doskonały do połączeń wymagających optycznej czystości i wyjątkowej wytrzymałości, takich jak panele dekoracyjne i ekrany. Jedną z jego głównych zalet jest płynność, umożliwiająca precyzyjne zastosowania. Dodatkowo, wysycha w temperaturze pokojowej i oferuje wytrzymałość na rozciąganie na poziomie 47 MPa, idealny do prac wymagających niezawodnej trwałości. Link do tego artykułu znajduje się w opisie. Numer 1. Pattex PL400 Express to poliuretanowy klej o wyjątkowej wytrzymałości, idealny do połączeń strukturalnych wymagających wysokiej wydajności. Jego nowa formuła Express czyni go jeszcze szybszym i bardziej efektywnym, zapewniając niezwykle wytrzymałe mocowanie odporne na ciepło do plus 100 stopni Celsjusza. Dzięki wysokiej sile klejącej, produkt ten można używać na dowolnym rodzaju materiału, z wyjątkiem takich jak P, PP i PTF. Szczególnie polecany do klejenia paneli drewnianych lub elementów kamiennych do pokrywania konstrukcji murowanych. Cenę tego artykułu można sprawdzić za pośrednictwem linku w opisie.